Cześć, z tej strony Mówizielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie i dzisiaj porozmawiamy sobie znowu o demokracji, ale tym razem konkretniej o metaforze okrętu Sokratesa. Co z niej możemy wyciągnąć o, o państwie i o demokracji. Yy, więc tak, przedstawiając ją treść dla tych, którzy jej nie znają. Kiedyś, dawno temu Sokrates został zapytany o to, jak jego zdaniem powinno wyglądać państwo. No i Sokrates powiedział, że no to wyobraźmy sobie dwa okręty. Jeden z tych okrętów będzie, piloto- będzie prowadzony, pilot, no w sumie pilotowany nie, ale generalnie kapitanem będzie osoba wyspecjalizowana, przygotowana do tego zadania i będzie dużo osób też wioślarzy, którzy będą podporządkowani. To jest jeden statek, czyli taki powiedzmy tradycyjny model statku. Natomiast drugi statek to będzie statek prowadzony demokratycznie, czyli będą tam siedzieli załoganci. Jak będzie pytanie, to odbijamy w lewo czy w prawo, to podnoszą rękę i w zależności od tej decyzji w tą stronę będzie odbijane. Bajerburta czy sterburta. No i pytanie jest, który z tych statków pierwszy dopłynie do portu, do portu, do którego płyną, czyli portu B. No i generalnie wszyscy intuicyjnie myślą, że ten pierwszy statek, czyli ten z kapitanem, bo to wiemy z własnego doświadczenia. Dzisiaj zresztą możemy to, bardzo często robi pan Janusz Korwin-Mikke, przełożyć to na samolot, czyli na to, co się dzieje w samolocie, czyli że lecąc samolotem, no to taki sam mechanizm, czy wolimy mieć pilota, czy statek kierowany przez ludzi, bo to jest bardziej plastyczne dla osób w dzisiejszych czasach. Tylko że troszkę uważam, że to jest płytka analiza tego problemu. I to pamiętam, jak zawsze przedstawiam ten problem mojemu ojcu, bo ojciec zawsze się zaczyna denerwować, bo to jest stary argument, uważa, że jest debilny. <laughs> Z tego powodu, że aby mieć inaczej, zupełnie inaczej wygląda zarządzanie statkiem niż zarządzanie państwem. Zdaniem mojego ojca to nie jest dobra analogia, to nie jest dobre porównanie. Ze względu na przykład na to, że aby móc sterować statkiem, trzeba mieć dużo mniejsze kompetencje niż sterowanie państwem, albo mówiąc jeszcze inaczej, bardziej dyplomatycznie, yy, trzeba mieć kompetencje, które są dużo bardziej szerokie, kierując państwem, natomiast przy, będąc kapitanem, yy, te kompetencje mogą być dużo węższe, mogą być bardziej wyspecjalizowane. No bo umówmy się, nie musi się znać na rolnictwie kapitan statku, tak? No a już prezydent wypadałoby, żeby rząd wiedział cokolwiek na temat rolnictwa. Yy, no, ale to roz, rozumiecie tą analogię. To jest pierwszy, to jest pierwszy argument za tym. Oczywiście możemy wskazywać tutaj różne rządy, ministerstwa, to, że, to, że okej, ale ta jedna osoba, jeżeli będzie sterować państwem, może położyć nacisk państwa na ten jeden element, inny odpuścić i potem przyjdzie inna osoba, która będzie się znała bardziej na tym drugim elemencie i ten drugi zostanie dociśnięty, a w momencie, kiedy jest statek demokratyczny, to nigdzie nie dopłyniemy. Ja bym, za, ja bym zaczął analizę tego problemu od pytania, yy, ja, czy bardziej powinien nas interesować cel podróży, czy przebieg tej podróży? I to wam się może wydać dziwne, ale dlaczego to jest istotne? No bo No bo możemy założyć, że możemy inaczej, cel może być osiągnięty na różne sposoby, to raczej nikogo nie zaskoczy. I może być tak, że będzie kapitan, który stwierdzi, że lecimy jak najszybciej do celu, będziemy smagać tych wszystkich ludzi biczem, nie będziemy się z nimi liczyć, musimy osiągnąć cel, musimy dotrzeć do tej Aleksandrii, nie wiem, przed dwunastą, nie? Czy tam przed końcem miesiąca. Ale może być inny kapitan, który zdaje sobie sprawę z te-, który zdaje sobie sprawę z tego, że mają, nie wiem, albo więcej czasu, albo że nie muszą być wcześniej niż przed końcem miesiąca, mogą być trochę później, albo tak zaplanuje tą trasę, że nie będzie trzeba narzucać takiego tempa, a i tak tam, a i tak tam dopłyną, nie? I będzie się bardziej liczył z tą załogą. No tam, nie wiem, zrobią jakieś przystanki. No powiedziałem, płyniemy do Aleksandrii. Nie wiem, jakie są porty w drodze do Aleksandrii, ale tam nie wiem, nie, nie wiem, przez Kretę jakoś tam sobie zajedziemy, obok Kart- Kartaginy. Chociaż to chyba nie po drodze. Nieważne, ale zaliczymy jakieś porty po drodze, żeby był odpoczynek również dla załogi. Będziemy się częściej zmieniać. Nie musimy cały czas na pełną parę płynąć, nie? Yy, I wtedy, nawet i, i wtedy zakładamy, że oba te statki osiągną ten sam cel, ale była inna droga, która pozwoliła osiągnąć ten cel. Oczywiście możemy powiedzieć, że tutaj powiedziałem, że są dwa różne podejścia kapitana, nie? A dobre jest pytanie, czy ten statek demokratyczny też nie osiągnie tego celu, tylko zrobi to późno albo mało efektywnie, jeżeli chodzi po prostu o dostanie się do celu. Ale czy wszyscy na statku nie będą zadowoleni i przekonani do tego, że fajnie, że dotarliśmy do tego miejsca? Bo zauważcie, że akurat, w, akurat na statku to wszyscy chcą dojść do tego miejsca. Wszyscy wiedzą, że jak kupili bilet do Aleksandrii, no to, że płyną do Aleksandrii i tam muszą wysiąść. Natomiast w polityce te cele są dużo bardziej abstrakcyjne. Na przykład chcemy mieć wydajną gospodarkę, nie? To ciężko wyznaczyć tak fizycznie ten cel jak tą Aleksandrię. Czasem może trzeba, żeby właśnie do tego pójść pobłądzić. I może jest tak, że ta droga, która prowadzi do tego, jest znana od samego początku, ale większość osób nie jest do tego przekonana i z tego powodu, że, że ta większość osób nie jest do tego przekonana, to nawet jak ich smagniemy tym biczem i im rozkażemy, żeby oni się dostosowali do tego rozwiązania, to to nie zadziała. To to nie zadziała ze względu na to, że oni będą pracować źle, będą niewydajni, bo będą, a nie będę się podporządkował, mam swoją własną wolę, z niewolnika nie ma pracownika. Więc to jest taka pierwsza kwestia do rozważenia. Druga kwestia, no to oczywiście to już znawcy, którzy bardzo mocno się zajmują tą metaforą, wskazują, że dobrze to pokazuje problem demokracji w postaci tego, że no inaczej, w demokracji też jesteśmy w stanie wybrać takiego kapitana, który nas poprowadzi do tego celu, tylko on będzie miał problem, bo będzie się musiał wybić spośród tego tłumu. Rozumiecie? Na pierwszym statku ten kapitan jest już nam nadany. Już go mamy, już możemy się do niego podporządkować. Nie?
Yy, ale problem jest taki, że być może wśród nas na statku będzie człowiek, który będzie równie dobrym kapitanem, albo może nawet lepszym. I w sytuacji na statku pierwszym on nie będzie miał prawa głosu, nie będzie mógł zaproponować swoich poprawek, które generalnie mogłyby się przysłużyć wszystkim towarzyszom podróży. Natomiast w sytuacji państwa demokratycznego, to problem jest taki, że ten kapitan tam jest, ale on wcale może, on wcale dalej, on dalej może nie mieć głosu, może zostać zakrzyczany przez tych, którzy po prostu chcą dostać to stanowisko, bo chcą się popisać, że siedzą przed kołem sterniczym przed dziewczyną na przykład, nie? I to jest poważny problem. I to jest problem, gdzie osoby zajmujące się filozofią polityki, filozofią państwa często doszuku- mówią o populizmie, że Sokrates wskazuje na problem populizmu, czyli tego, że ludzie mogą wybierać osoby, które są po prostu, wydają mi się fajne, nie wiem, przekupiły ich, czy za- zagwarantowały jakieś, nie wiem, ulgi i w związku z tym wybiorą takie osoby, mimo tego, że nie są kompetentne, zamiast wybrać osobę kompetentną, czyli będzie problem z mądrością. Ale ja chciałbym zauważyć jeszcze jedną sprawę. Jeżeli statek płynie, to przecież płynąc do tego portu, nie jest zagwarantowane, że wszyscy przeżyją podróż. Życie ludzkie jest śmiertelne. Kapitan może zginąć, kapitan może umrzeć. Oczywiście stat- statki są na to przygotowane, jest drugi kapitan, nie? Ale drugi kapitan również <laughs> może umrzeć. Może nawet trzeci, czwarty, piąty. Może być po prostu tak, że ci wszyscy, którzy rządzą tym statkiem, umrą. I w tym momencie te wszystkie jednostki, które po prostu za- były zarządzane, nie wiem, po prostu wiosłowały, mogą się obudzić tak, ale my nie wiemy, co mamy robić. My całe życie tylko wiosłowaliśmy przy tym, co my mamy zrobić i nie będą w stanie dopłynąć do tego portu w Aleksandrii, nie? Natomiast w sytuacji demokratycznej raczej ta wiedza będzie rozbita pomiędzy te podmioty. Problemem z tą wiedzą jest to, że ona nie będzie usłyszana, nie? Bo będzie zagłoszona przez tych, którzy też myślą, że mają coś do powiedzenia, nie mają nic do powiedzenia, po prostu krzyczą. No i wiecie, w tej niniejszej sytuacji problem mogę po prostu skwitować następująco, no, że problemem pierwszego statku jest to, że mamy podmioty specjalistyczne, wiedza, wiedzę, która jest krótkotrwała, mądrość, która jest krótkotrwała. Natomiast w drugim wypadku mamy zagrożenie populizmu i mądrości, która nie jest w stanie się przebić i nie jest w stanie się przekrzyczeć. I to mam wrażenie rozumiał Platon, dlatego u Platona mamy kapitana, powiedzmy, zbiorowego państwa, którym się nazywają filozofowie, którzy stoją na czele państwa, nie? To nie jest tak, że jest jeden filozof na czele. Tam jest tam wielu tych filozofów, to oni mają decydować o wszystkim i reszta jest tam oczywiście podporządkowana, żeby mądrość prowadziła. No i to jest oczywiście ciekawa koncepcja. Jest to ciekawe, bo dzięki temu ta mądrość jest tam rozdysponowywana i niby mamy gwarancję tego, że będzie tylko ten mądry na samym tam czele i prowadził ten statek, tylko w mojej opinii to jest wciąż nie aż tak wystarczające.
Bo musi być odpowiednia procedura wyłaniania ludzi, żeby mogli zajść do tego statku, za-, zasiąść za tymi sterami. A jak już wspomniałem, kompetencje, które muszą mieć takie osoby, żeby siąść za tymi sterami, są niezwykle szerokie. Są one na tyle szerokie, że ja uważam, jest prawie niemożliwe, żeby jedna osoba, czy nawet zbiór takich osób mógł je, mógł je pokrywać. Dlatego jest taki problem z tym zarządzaniem i tym sterem tego okrętu, nie? Yy, to jest też, to, to jest kolejna sprawa, którą nam symbolizuje ten Sokrates, czy nam ją wskazuje. Albo inaczej, to jest ta, którą ja wyciągam z tego, z tej metafory statku, od tego Sokratesa. I co jeszcze wam chciałem opowiedzieć? Więc jeżeli będziemy na tej sytuacji z tym statkiem demokratycznym, gdzie mamy tych, gdzie mamy tych wszystkich ludzi i jeszcze nie wiemy, kto jest kim, no to mamy problem z weryfikacją faktycznych kompetencji, czyli problem z tym, kto faktycznie powinien być u tego steru, a kto nie powinien być. Kto ma odpowiednie kompetencje, a kto nie powinien, a kto nie będzie miał tych kompetencji. Jednak założenie, czy to, żeby oni nie mieli prawa głosu, czy decydowania z tym, kto będzie nimi tam pilnował, czy mówienie, że tylko niektórzy z nich mogą wybierać albo być wybranymi, otwiera nas, otwiera nam ryzyko na to, że te osoby, które faktycznie by się do tego nadawały, znajdą się w tej grupie osób wykluczonych. A to nie będzie sprzyjało całej załodze tego statku, czy no, już mówiąc szerzej państwa. No i co to nam mówi, to oczywiście o demokracji tutaj, tutaj tym, tego państwie, że demo, demokracji najważniejszymi elementami są elementy dotyczące edukowania obywateli, wszystkie kwestie dotyczące edukacji, tego, aby ta wiedza była możliwie jak najlepiej rozpowszechniona w obrębie wszystkich tych podmiotów. Tak? Żeby nie było dużych różnic pomiędzy tym, co wiedzą określone podmioty. Bo jeżeli dojdzie nam do sytuacji, w którym będzie rosła specjalizacja, nie? Czyli ludzie będą się specjalizowali w danej dziedzinie, to osoby, które nie będą specy-, wyspecjalizowane na tej dziedzinie, nie będą rozumiały, co tamte osoby mówią, nie będą w stanie zweryfikować ich twierdzeń, które mówią, w związku z tym nie będą w stanie ocenić, czy to, co mówią, jest sensowne, czy nie. A ponieważ nie będą w stanie ocenić, czy to jest sensowne, czy nie, to zaczną się skupiać na takich bzdurach, jak to, czy na przykład język, forma językowa, którą używają, jest poprawna. Czyli na przykład, czy mówią ładnie gramatycznie, czy są ładnie ubrani i tak dalej, i tak dalej. I dlatego to jest problem z tym populizmem. I problem, i problem też jest taki, że ludzie nie, nie, nie chcą, co, co nie jest dziwne, e, przyznać się do tego, że coś ich przerasta albo czegoś nie rozumieją. Ludzie często lubią udać, że, że coś rozumieją na pokaz, bo uważają, że wszyscy dookoła też to rozumieją, skoro są w tym systemie. Albo że z racji tego, że nie będą tego rozumieć, się do tego przyznają, to że ktoś to wykorzysta przeciwko nim. No, proszę Państwa, jest zupełnie na odwrót. Jeżeli będziecie udawać, że coś rozumiecie, bez faktycznego rozumienia tego, to będziecie się tylko przyczyniać do tego, że problem będzie narastał, bo takich jak Was gwarantuję, będzie, będzie więcej.
I, i co? I będziecie sobie szkodzić, bo nie będziecie świadomi, nie będziecie dokonywać świadomego wyboru. Dlatego zdanie Sokratesa pod tytułem, że jest na-, najmądrzejszym ze wszystkich ludzi, bo zdaje sobie sprawę z własnej skończoności wiedzy, z tego, że nic nie wie, jest fantastyczne, jest wspaniałe i to mu właśnie pozwala na bycie dobrym obywatelem. E, dlaczego? Bo dzięki temu, że nic nie wie, nie ma tych oporów do tego, że tego nie rozumie, e, to dzięki temu jest w stanie wnikać do tej treści, jest w stanie poznawać tą prawdę, poznawać treść, nie skupiając się tylko na formie. A w momencie, w którym uważa, że wie, no to wtedy, no, no jak wie, ja wiem i ty wiesz, to możemy się zacząć skupiać na niuansach, możemy się skupić na ozdobnikach językowych, nie? I to jest problem, i to jest problem, dlatego, dlaczego ten populizm działa na tym statku demokratycznym, na tym statku B. Dlatego, dlatego też osobom, które zdają sobie sprawę z działania tego systemu, będzie zawsze na rękę, żeby ta wiedza była jak, żeby ten obiekt tej wiedzy nie był wcale taki klarowny, tak nie przechodził odpowiednio wokół wszystkich podmiotów na danej łodzi. E, dlatego też na marginesie, jak się tworzą sekty, to się tworzy mit dotyczący ta, jakiejś wiedzy tajemnej, która jest dostępna tylko i wyłącznie dla jej członków, nie? E, żeby zbudować to wrażenie tajemnicy i tego, że wy chcecie tam być, chcecie tam wejść, a jak już tam wejdziecie, to nawet jeżeli to się okaże głupie, to już chcecie tam zostać. I to jest pułapka elitaryzmu, bo, bo Sokrates w tym momencie jest bardzo egalitarny, można by było tak powiedzieć, nie? Znaczy na nie ja, Sokrates przy moim odczycie, tak jak ja go odczytuję. I co wam mogę jeszcze opowiedzieć? No to miał być krótszy materiał. Pamiętajcie o tym, że ta łódź nie jest zawsze, że, że jeszcze ważna jest sama łódź, czyli ważny jest sam fakt dbania o to, czym się płynie. Bo jeżeli dopływamy do tego portu, nawet tej Aleksandrii, ale okupimy to tym, że no, łódź zaraz zatonęła przed tym, jak tam dopłynęliśmy, ale udało nam się, dotarliśmy, no to dotarliśmy po trupach do celu. To trochę to nie jest... To nikomu to nie, to, to nikomu to nie, to jest tak zwane pyrrusowe zwycięstwo. Wygraliśmy, ale jakim kosztem? Dalej nic z tym nie zrobimy, nie? I co? No, co wam jeszcze mogę opowiedzieć o tym? Ja lubię tą metaforę, bardzo ją lubię. Zachęcam też, żeby się ją, nad nią zastanowić, przemyśleć. I oczywiście też możecie pisać własne przemyślenia tego, jej dotyczące. Moim zdaniem, co to mówi o naszym współczesnym społeczeństwie, to już wiecie. Wiecie, ja ją chyba zamknąłem. To będzie krótszy materiał. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.